Tego nie wiedziałeś o Piśmie Świętym. Które słowo występuje w Biblii najczęściej? Które rozdziały są najdłuższe, a które najkrótsze? Oto piętnaście ciekawostek o Piśmie Świętym. Biblia jest najczęściej kupowaną i czytaną książką na świecie. Została przetłumaczona na tysiąc pięćset języków i dialektów. Przeczytanie całej Biblii na głos może zająć osobie czytającej w przeciętnym tempie około stu godzin. Zawiera tysiąc sto osiemdziesiąt dziewięć rozdziałów, trzydzieści jeden tysięcy sto dwa wersety i ponad milion słów, a najczęściej padającym w Biblii jest słowo Pan. Zarówno największy, jak i najmniejszy rozdział w Biblii znajduje się w Księdze Psalmów. Najkrótszym jest Psalm sto siedemnasty, ma dwa wersety, Psalm sto dziewiętnasty jest najdłuższym rozdziałem. Najdłuższy werset w Biblii to Księga Estery, rozdział ósmy, werset dziewiąty, a najkrótszy to Ewangelia według świętego Jana, rozdział jedenasty, werset trzydziesty piąty, Jezus zapłakał. Cała Biblia została napisana w okresie obejmującym ponad tysiąc pięćset lat. W zbiorach muzeum w Pelplinie znajduje się oryginalna, jedna z niewielu Biblii wydrukowanych jako pierwsze drukowane księgi w historii świata pomiędzy rokiem tysiąc czterysta pięćdziesiątym drugim a tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym. Rozdział, który jest w środku Biblii, to Psalm sto osiemnasty. W Bibliotece Uniwersyteckiej w Getyndze, Niemcy, jest Biblia, która została napisana na czterystu siedemdziesięciu liściach palmowych.